Drogie dzieci, dziś podzielę się z wami nauką, która przyniesie wam harmonię i dostatek. Dom wasz jest jak świątynia. To, co w nim przechowujecie, wpływa na wasze życie, myśli i duszę. Są rzeczy, które przyciągają chaos i niedostatek. Czas je wyrzucić i otworzyć się na nowe błogosławieństwa. Pierwsza, stare, zniszczone przedmioty. Popękane naczynia, połamane meble czy podarte ubrania. Gdy w domu przechowujesz to, co zniszczone, nieświadomie przyciągasz brak i niedostatek. Zniszczone rzeczy to symbole przeszłych porażek. Lepiej je pożegnać, niż zatrzymywać. Nie pozwól, by zgliszcza wczorajszych dni przesłoniły blask jutrzejszego poranka. Zwykł powiadać ojciec Dominik. Druga. Przedmioty, które budzą smutek. Pamiątki po złamanych sercach, zdjęcia z trudnych czasów, te rzeczy więżą was w przeszłości. Gdy otaczasz się smutkiem, jak możesz przyciągnąć radość? Przeszłość jest lekcją, a nie ciężarem, który musisz nieść na plecach. Ojciec Dominik przypominał, nie patrz wstecz z żalem, gdyż oczy twoje przeznaczone są, by spoglądać ku przyszłości. Trzecia. Niepotrzebne rzeczy. Stosy przedmiotów, które już dawno straciły swoją wartość, zastanów się, kiedy ostatnio tego używałeś? Jeśli nie pamiętasz, podaruj je innym lub się ich pozbądź. Dostatek potrzebuje przestrzeni, by do ciebie dotrzeć. Czystość w otoczeniu to pierwszy krok ku czystości myśli. Nie ma miejsca na nowe błogosławieństwa w domu, który jest zatłoczony balastem przeszłości, mawiał ojciec Dominik. Czwarta. Zepsuta elektronika. Niech każdy popsuty zegar, telefon czy komputer odejdzie z twojego domu. Zepsute przedmioty symbolizują zatrzymanie energii. A przecież dostatek to energia, która płynie swobodnie. Oczyszczony dom to dom, w którym energia życia może krążyć bez przeszkód. Ojciec Dominik podkreślał, zegar, który stoi, przypomina o czasie straconym. Pozwól mu odejść. Piąta. Stare dokumenty i papiery. Niechaj przepadną sterty niepotrzebnych rachunków, ulotek i notatek. Chaos na papierze to chaos w myślach, a gdzie chaos, tam bieda. Zostaw tylko to, co naprawdę istotne i uporządkuj swoje dokumenty. Przejrzystość w papierach to przejrzystość w życiu. Ojciec Dominik rzekł kiedyś, nie ma pokoju w umyśle, gdy biurko tonie w chaosie. Szósta. Niezdrowe jedzenie. Szafki pełne produktów, które tylko szkodzą twojemu zdrowiu, przyciągają choroby, a nie dostatek. Oczyść swoją spiżarnię, by przyciągnąć energię zdrowia i obfitości. Twoje ciało jest świątynią. Nie zanieczyszczaj go tym, co bezwartościowe. Zdrowie jest pierwszym bogactwem, a czyste jedzenie jego strażnikiem, radził ojciec Dominik.
Siódma. Przedmioty, które przynoszą wstyd. Rzeczy, które trzymasz z poczucia winy lub wstydu, ubrania, które nigdy nie pasowały, prezenty, które nigdy ci się nie podobały, takie przedmioty obciążają twoją duszę, pozbądź się ich. Wstyd to kajdany duszy. Rozkuj je, a znajdziesz wolność, mawiał ojciec Dominik. Ósma. Symbole ubóstwa. Drobne monety porozrzucane w kątach. Skarbonki pełne groszy, zniszczone portfele. Jeśli twoje otoczenie mówi o braku, jak możesz przyciągnąć obfitość? Zadbaj, by pieniądze i symbole dobrobytu miały swoje godne miejsce. Porządek w finansach zaczyna się od porządku w domu. Ojciec Dominik nieraz przypominał, nie trzymaj okruchów w miejscu, gdzie powinien leżeć chleb. Ojciec Dominik unosi rękę i spogląda w kamerę z uśmiechem pełnym spokoju. Ojciec Dominik. Drodzy, pamiętajcie, dom, który oczyszczacie z tego, co zbędne, staje się domem gotowym na przyjęcie błogosławieństw. Obfitość to nie tylko stan posiadania, ale także stan umysłu. Czystość waszego otoczenia odbija się w czystości waszego ducha. Niechaj wasze domy napełnią się pokojem, harmonią i dostatkiem.